Hejka, hejka kochani, witam was bardzo serdecznie. Jestem Marta, jesteście na kanale Enjoyment i dzisiaj witamy się razem z Karoliną, którą już pewnie kojarzycie z live'a. Karolina jest dietetyczką, wszystkie namiary do niej znajdziecie w opisie filmu, ale dzisiaj całkowicie inna tematyka, ponieważ czym zajmujemy się dziś?
Dzisiaj, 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 słuchajcie, będzie metamorfoza w stylu nawet T V N style, ja bym... Ja, ja, tutaj ja. Zrobię sobie paznokcie!
Mamy muchę.
A se kurwa polatałam.
I dzisiaj będziemy robić y, paznokcie z Elisium całkowicie od zera. Pewnego dnia Karolina zapytała mnie, czy pomogę jej podczas robienia paznokci. Pierwszy raz w życiu. Wbrew pozorom nie czekała zbyt długo na odpowiedź. Zgodziłam się, a przy okazji stwierdziłam, że taki film może się przydać wielu osobom, aby pokazać, że każdy będzie sobie w stanie poradzić z Elisium.
Dokładnie.
A przy okazji odpowiedzieć na kilka pytań, które mogą się pojawić od osoby, która robi je absolutnie pierwszy raz. Dodam tylko, że Karolina w życiu nie robiła sobie samej paznokci. Nigdy w życiu. I cały czas mówi, że nie potrafi narysować słońca na kartce. Sprawdzimy to?
Naprawdę.
No to ja, to ja zaraz przyniosę coś. Ja zaraz przyniosę kartkę. Pom, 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 pom. No o co ci chodzi? Przecież narysowałam.
Do roboty!
Co potrzebujemy, aby zrobić paznokcie? Oczywiście Flexy Gel wraz z formami, ProBond, bazę, top, Slip Liquid wraz z pojemniczkiem i pędzelkiem, pilniczek, oczywiście dowolny lakier, my będziemy używać najnowszej kolekcji Elisium. Pamiętajcie o kodzie zniżkowym, który obejmuje dwadzieścia pięć procent rabatu na hasło Enjoy dwadzieścia pięć. Postanowiłyśmy, że prawą rękę zrobię ja, aby pokazać całość krok po kroku, a drugą rękę zrobi już sobie sama Karolina z moją niewielką pomocą. Zaczynamy od wypiłowania naturalnych paznokci, aby nadać im kształt, co by łatwiej nam było nałożyć formę i ten sztuczny, przedłużany paznokieć wyglądał na niej lepiej. Następnie dokładnie oczyszczamy je ze skórek. Płytka ma nie posiadać zabrudzeń i nierówności, dlatego używamy frezarki, bloczka polerskiego, pilniczka. Dokładnie odsuwamy skórki. Następnie dopasowujemy szablony do każdego paznokcia. Pamiętajcie, zróbcie to w tym miejscu. Odtłuszczamy paznokcie cleanerem i nakładamy ProBond. Omijając skórki, czekamy aż wyschnie. Następnie nakładamy cienką warstwę bazy i utwardzamy ją w lampie. Przechodzimy do przedłużania. Musimy sobie przygotować Slip Liquid w pojemniczku jakimś, żeby łatwiej nam było go aplikować. Dzięki niemu możemy ułożyć w odpowiedni sposób nasz Flexi Gel. Pytacie bardzo często, czy nadaje się do tego cleaner.
Od biedy tak, aczkolwiek zdecydowanie bardziej polecam y, Slip Liquid ze względu na to, że on nie zaburzy jakby właściwości Flexi Gelu. Żelu. Na wcześniej dobrane szablony nakładamy Flexi Gel. Flexi Gelem wypełniamy cały szablon, najwięcej znajduje się na środku, yy, aby utworzyć tą krzywą C po prostu. I tą ilość zmniejszamy w kierunku wolnego brzegu paznokcia i skórek. Nakładamy formę posuwistym ruchem, aby Flexi Gel wypełnił jakby cały paznokieć i wszystko pod spodem było równiutko. Teraz ważna sprawa. Jeżeli już nałożycie wstępnie Flexi Gel, to odwracamy łapkę do góry nogami i dopasowujemy ten Flexi Gel do paznokcia, który nam wystaje, żebyśmy nie miały takiego schoda. Tutaj jest łatwiej, jeżeli mamy trochę dłuższe paznokcie, wtedy nam no bez problemu jesteśmy w stanie to wyregulować. Jeżeli paznokcie są całkowicie spiłowane, jest trochę więcej zabawy, ale też jest to wykonalne, także spokojnie, na pewno dacie radę. Utwardzamy pod lampą. Powtarzamy na każdym paznokciu. Ja to robię osobno ze względu na wygodę, no po prostu mam, mamy większą precyzję i bardziej panujemy nad każdą formą, nad każdym paznokciem. Nic, mamy pewność, że nic nam się jakby nie obsunie, nie, nie zmieni położenia i tak dalej. Następnie nadajemy pazurkom e, kształt, jaki chcemy uzyskać, czy to migdałki, czy kwadraty, e, czy owalne, jak kto woli. E, I potem prze- będziemy przechodzić tylko i wyłącznie do malowania. I teraz czas na drugą część filmiku, czyli Karolina robi swoją rękę e, i zobaczcie, jak to wygląda, mm, <laughs> jak wygląda Flexi Gel w ręku osoby, która naprawdę pierwszy raz w życiu go trzyma i będzie go nakładać. Także zaczynamy. Drugą łapkę. I jak? Nastawienie.
Boże święty, jak ja widziałam, jak ona to tak ładnie robi, tak ututu, a ja bym to tak, wiecie, to nie. To to będzie ciężkie. To to chyba trzeba zrobić. Będzie takie ręka Marty, ręka moja. Kto wygra pojedynek? To pierwsze oczyszczamy tym, tym, tym trymerem.
Freza.
Frezarką.
Yes.
I...
Czy najpierw sobie poodsuwaj skórki? Może tak.
Okej.
<laughs> Ale to są, to jest, nie wiem, śmiech szczęścia, czy co? Boże, jakie mam piękne paznokcie!
No to, to, to dokładnie. To za to to weźmy.
Gites.
Chodź tu, fryzarko.
Dobra.
Co jest po wyczyszczeniu skórek?
Cleaner.
Tak. Mocno y, do góry zawsze podciągasz.
A, do góry.
Jest. Tego dalej. Patrz. Właśnie dlatego się nie robi głupich oszczędności, bo lepiej jest, jak sobie zalejesz wszystko i masz dwa.
Mhm.
Wtedy on się tak nie rozwarstwia.
Aha.
To co jest następne? Ja już pokazuję wszystkim, a ty, a ty musisz odpowiedzieć.
Mhm. P- probody, żeby wysechł.
Probond.
A, probond.
Yeah! I tego nie dajemy za dużo. O, i zostaw. Tak, i omijając skórki. Zostawiamy do wyschnięcia. I następny krok to po wyschnięciu.
Nie widać tego. Yy, yy, nie cleaner, żel, żel.
Yeah.
To jest takie gęste, dobrze pamiętam?
Tak, od zewnętrznego, bo wtedy nie będziesz sobie ciapkać ręką dalej, widzisz?
A, dobra.
To jest taka prosta zmiana, a cieszy.
A, ułatwia.
Tak, bo potem byś sobie ręką brudziła poprzednie paznokcie. Jak najbliżej skórki, ale absolutnie nie wjeżdżaj na skórki. Także uważaj, żeby nie, yy, nie wylewać tego.
A bo to się palą wtedy skórki, czy tak się to To boli?
Nie, po prostu jak ci to zaschnie, to będziesz miała, wiesz, twarde.
Brzydkie.
No nie? I to już zostanie na ten. I to nie będzie estetycznie wyglądać. To jest kwestia estetyki tylko i wyłącznie.
A ja teraz to muszę utwardzić?
Tak.
Dobrze pamiętam?
Tak jest. I wkładamy do lampy na najlepiej sześćdziesiąt sekund.
Ona się sama zaświeca. Jak wsadzisz rękę, to ona się sama zaświeca.
Magic.
Wiecie co? Ja wam coś powiem, że ja dopiero nałożyłam Merciful Gel, ale to i tak jest taka satysfakcja, że ja sobie coś sama robię.
A teraz jest tak, że jak już możesz sobie sama zrobić paznokcie, no to mega oszczędzasz.
Bo jednak zapłaciłam co, około stu siedemdziesięciu siedmiu za zestaw, nie licząc lakierów.
No.
Ale no to, to jak idziecie do, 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 do kosmetyczki, to i tak stówka jest zazwyczaj, tak? Tak średnio sto, czasami osiemdziesiąt, nie? No ale to trzy razy i się zwraca.
Dalenia jest z nami.
To, bo ona też będzie robiła paznokcie. Ja też robię paznokcie, robię, robię, robię.
Chcesz robić paznokcie?
Tak, patrz jakie mam.
Ona ma takie piękne czarne paznokcie.
Wielki! Jej, dalej! Ojej, ojej, no już.
Ojejku! Ojejku! Mierzyłyśmy wcześniej szablony i mamy już dopasowane szablony.
Tak. Dokładnie.
Bo zapomniałyśmy tego nagrać.
Tak. Najpierw malutki palec, bo słuchajcie, jest najdalej od zewnętrznej strony, nie będziemy się babrać z innymi.
No pięknie! Uczeń przerósł mistrza, bym rzekła. Jaka, jaka szczęśliwa. Muahaha.
Ten?
Tak.
O.
Silence! I kill you! To teraz na... Dobra, jedną z dwóch najgorszych rzeczy. Musisz wziąć wody trochę. No.
Wody. To jest tego, to jest bardzo ważne. Nalej sobie tam.
I tyle starczy.
No, powinno starczyć. I teraz. Najważniejsze to, aby Flexi Gel pokrył nam całą formę. Ten obszar, który dotyka nam paznokcia i ten obszar jakby przedłużony, żeby nie było żadnych dziur, nierówności.
I teraz przykładam go do paznokcia już, tak?
Mhm, sobie jak ten.
Tym posuwistym ruchem, którym ty to robiłaś. Teraz mam zobaczyć na to od spodu, tak?
Tak jest. Jeżeli okaże się, że macie za dużo Flexi Gelu, to lepiej wydłużyć ten paznokieć i potem bez problemu go spiłować, e, niż zostawić taką kluchę pod spodem. Wiecie, o co chodzi.
Chyba muszę poprawić, nie? Bo to jakby jest ubytek tu z tej strony, czy mi się wydaje od spodu.
Mhm. Jeżeli okaże się, że w którymś miejscu z boku paznokcia jest ubytek i po utwardzeniu w lampie okaże się, że tego Flexi Gelu w danym miejscu jest za mało, bez problemu można to zmatowić i dołożyć y, odrobinę. Nie wpłynie to na trwałość paznokcia. Zaraz pokażemy, jak to zrobić. No i teraz ściśnij sobie formę i delikatnie tak nią kręć. Będziesz czuła, jak ona puszcza.
Mhm.
Wiesz, tak jakbyś chciała ją... Rozumiesz?
Mhm.
Nie bój się, on tak nie puści ci, że coś... O, widzisz?
O.
Musi tak pyknąć.
Pierwszy! Mm. O, ale tu się stało, to chyba to się stało tu od...
I teraz w miejscu, gdzie mamy ubytek, tego Flexi Gelu jest za mało, gdzieś coś nam odprysło i był bąbel powietrza, różne tego typu sytuacje, e, matowimy to miejsce i nakładamy Flexi Gel już pędzelkiem ze Slip Liquidem, następnie utwardzamy w lampie. I ważna sprawa, że jeżeli e, uzupełniacie paznokieć, bo coś nie, coś nie pykło, coś nie wyszło, to trzeba go najpierw z y, cleanerem odtłuścić, bo on ma lepką warstwę. Co jest śmieszne, jak ściągamy go z formy, to warstwy lepkiej nie ma, a jak nakładamy go samym pędzelkiem, to ta warstwa lepka się pojawia. Musimy ładnie wygładzić całe paznokcie, żeby nie było żadnych nierówności, wiecie, gór i dolin. I mamy gotowe, sytuacja uratowana, nie ma czym się stresować. Siódemka, ty masz, ale ty, którą stroną ty to przykładasz?
No też za szóstkę. A, o, ten pasuje.
Trzeci raz szóstkę przykładam. O, dlaczego on nie pasuje? On dlaczego w ogóle? Nakładamy tą okrągłą stroną do skórek.
Dokładnie. I żeby wam się nie pomyliła przy czwartym palcu.
<laughs>
Tu docinać letko.
Ale jak wychodzi, to od razu aż się chce, nie?
No! I, i chyba git, nie?
Ty, ej, ale chyba git, nie robiłabym nic.
Nawet mi te spody chyba...
Nawet ładnie wychodzą, no.
No.
Teraz czas na wypiłowanie pazurków i tutaj postaram się Wam dać kilka rad, bo często pytacie, jak piłować pazurki, żeby miały one ładny kształt, więc tutaj takich kilka szybkich rad, mam nadzieję, że przydatnych. Także zaczynamy! Patrz, jak dociśniesz sobie teraz pilnik, no nie?
No, to jest takie o.
Widać to? To nie masz równo, więc nie piłuj tak, żeby jeszcze pogłębić tutaj dziurę, no nie?
No. A.
Tylko piłujemy tak, żeby dojechać i mieć ładny, równy kształt.
Dobra.
Rozumiesz?
Mhm.
To musimy całe, widzisz, odciupać.
Mhm.
I tak samo będzie z tej strony, no nie?
Dobra.
Tutaj też nie pogłębiamy tego, bo popatrzcie, tutaj mamy dziurę między ten.
Mhm. Mhm.
Więc to musimy dopiłować, żeby nam się ładnie schodził ten paz.
Aha, czyli nie ruszam tego spodu.
Ja zawsze, zanim zacznę nadawać odpowiedni kształt, e, skracam paznokieć na mniej więcej odpowiednią długość. Aby sprawdzić, żeby paznokcie były symetryczne w jednej i w drugiej ręce, wystarczy je odwrócić i przyłożyć do siebie jakby górą i wtedy wszystko widać. To nam mniej więcej pokaże, e, na jak, jaką odległość, że tak powiem, trzeba spiłować te paznokcie, żebyśmy po prostu miały je takie same. Pod kątem delikatnie. Tu ci się ma nie sypać jak na razie, w tym miejscu.
Dobra.
Masz nie mieć nowego pyłu. Ok, czas na skracanie paznokci. Najpierw sprawdzamy, ile musimy paznokieć jeszcze skrócić. Pazurki muszą być symetryczne w obu dłoniach. Wiecie, te same palce symetryczne do siebie. Tutaj widzimy, że mamy jeszcze za długie przedłużenie, e, więc teraz powiem Wam mega ważną informację e, i zasadę, aby prawidłowo paznokcie skracać i się przy tym nie denerwować. Pilniczek zawsze trzymamy sztywno, równolegle do linii skórek, tak jak teraz to pokazuję. Dzięki temu mamy pewność, że paznokieć będzie równy i właściwie skrócony. Uważajcie, aby pilniczek się nie obsunął na jedną albo drugą stronę, ponieważ wtedy kształt nam całkowicie się rozjedzie i znowu będziemy musiały skracać i takie błędne koło, wiecie, skrócimy, jest krzywo, e, znowu skracamy, krzywo w drugą stronę i, i zawsze ten kształt jest niepoprawny. Gdy paznokcie mamy już skrócone, e, jedziemy pilniczkiem pod kątem od dołu, aby te pazurki zaostrzyć, co byśmy nie mieli, wiecie, takich, takich drewnianych chwosztów, tylko e, bardzo ładny, obły kształt paznokcia bez krawędzi. I tak samo robimy z góry, takimi posuwistymi ruchami w dół zaokrąglamy ten paznokieć, żeby ten brzeg paznokcia przypominał jak najbardziej nasz naturalny brzeg paznokcia. Tak jak ja to teraz pokazuję, jedziemy w dół i nadajemy taki obły kształt paznokciowi. Paznokciu, paznokciowi, nie wiem. Wiecie, o co chodzi. Sprawdzać y, obok siebie dwa paznokcie, jak wyglądają długościowo i wyglądowo.
Tutaj, a potem majsykul na wszystko i już tylko do lampy, do, do koloru.
Te, te nowe nazwy na Elisium dałaś. Każde po kolei. Majsyku. Majsyku, Majsyku. Była taka piosenka. Majsyku było. Czas na malowanie paznokci. My wybrałyśmy kolor sto trzydzieści dziewięć i sto czterdzieści dwa z najnowszej kolekcji Elisium. Lecimy. Zaczynamy od nałożenia pierwszej wa- warstwy koloru. Blisko skórek pamiętamy, aby zabezpieczyć wolny brzeg paznokcia. Utwardzamy w lampie trzydzieści sekund i następnie dajemy drugą warstwę lakieru. Również utwardzamy w lampie przez trzydzieści sekund. Nakładam dodatkową warstwę lakieru na paznokcie, które chcę obsypać pyłkiem. I na świeży lakier e, narzucam delikatnie pyłek, po czym strzepuję jego nadmiar. Utwardzamy w lampie przez trzydzieści sekund. Następnie nakładam top na wszystkie paznokcie i utwardzamy go w lampie. Ostatnią czynnością jest nawilżenie skórek dłoni. Ja używam tutaj balsamu Eveline, który świetnie się do tego nadaje. Wmasowujemy go dokładnie w skórki, w skórę dłoni. I tak prezentują się ostatecznie paznokcie, które wykonałyśmy. Wydaje mi się, że efekt przed przedłużeniem i po przedłużeniu paznokci jest naprawdę spektakularny, a po pomalowaniu no fenomen. Jak dla mnie mm, bardzo, bardzo mi się podoba to, co udało nam się stworzyć. Mam nadzieję, że Wam również. Jak widzicie, było to totalnie pierwsze zetknięcie z Elisium i Karolina poradziła sobie bezbłędnie, tym bardziej, że ona nigdy, nigdy, przenigdy nie robiła paznokci. Ja przypominam o rabacie minus dwadzieścia pięć procent na wszystkie produkty marki Elisium. Kod to enjoy dwadzieścia pięć. Mamy nadzieję, że film Wam się podobał, przydał i odpowiedział na wiele pytań wszystkim osobom, które dopiero co zaczynają. Jesteś zadowolona?
No ba, no ba.
Ale wyszło bardzo, bardzo super.
Nie, fajnie, naprawdę.
Jak na pierwszy raz wydaje mi się, że ten... A, i Ty się wypowiedz, bo Ty jesteś osobą, która robiła pierwszy raz. Czy to jest wykonalne, czy to jest niewykonalne i czy da się to zrobić.
Ja wam powiem, że po pierwsze, przede wszystkim wykonalne, po drugie, gorzej jest już z piłowaniem, jeżeli chcecie mieć super kształt u wszystkich taki sam, niż nawet z nałożeniem tego Elisium i serio ja teraz to mówię.
Jeżeli chodzi o kontakt do Karoliny, zapraszam na jej profile na Instagramie i Facebooka. My się z Wami żegnamy, pozdrawiamy bardzo serdecznie. Gdyby były jakieś pytania, to piszcie w komentarzach, ja postaram się oczywiście na wszystko odpowiedzieć. Do zobaczyska w kolejnym filmie.
Pa!
Pa!